Tajemniczy Wileński Zwierzyniec. Czy mieliście okazję spacerować jego wąskimi, zielonymi ulicami zastawionymi drewnianymi domami? Czy wiecie, co skrywa się w tej na pierwszy rzut oka skromnej dzielnicy? Aleksandria, Karaimi, Radziwiłłowie, tajemniczy młyn XVI wieku, jedyny kamień graniczny ze słupami Gedymina, zabytkowa drewniana architektura, przedziwne budynki sakralne oraz wiele innych wciąż niepoznanych historii ukrywa w sobie Zwierzyniec, który zupełnie niesłusznie znalazł się na marginesie niemal wszystkich szlaków turystycznych. Przejdźmy się ulicami Zwierzyńca, aby na nowo go sobie odkryć.
Most Zwierzyniecki jest tak naprawdę najstarszym mostem przez Wilię w Wilnie. Jest cichym świadkiem dwóch wojen światowych, ruchu oporu, okupacji czy też dążeń do wolności. Warto zaznaczyć, że właśnie na tym moście w 1991 roku stały barykady blokujące dojazd do Sejmu Republiki Litewskiej. Most Zwierzyniecki liczy swe lata od początku XX wieku i w 1907 roku właśnie tutaj był zbudowany metalowo-kamienny most przez Wilię łączący Zwierzyniec i samo miasto Wilno. Bardzo ciekawym faktem jest to, że akurat ten most przetrwał bez większych zmian do dzisiaj. Ciekawym faktem jest to, że akurat ten most został wybudowany przez warszawską spółkę budowlaną Rudzki i Spółka. Projektantami, architektami tego mostu byli Person i Malinowski. Ciekawym faktem jest to, że w 1902 roku zostały wykonane już pierwsze prace badawcze, a konsultantem tych prac był architekt pierwszego mostu, Zielonego Mostu w Wilnie, Wielolubski. Prace nad budową mostu zostały ukończone w 1907 roku i cała inwestycja osiągnęła koszt 200 tysięcy rubli, czyli dokładnie tyle, ile za rok Piłsudski wykradnie z pociągów bezdanych. Na marginesie ten koszt był w miarę najtańszym projektem, ponieważ inne projekty były droższe, co świadczy o tym, że czasem tańsze, a służy dłużej. Zwróćmy uwagę na obiekt, który znajduje się pod mostem. Półksiężyc wolności lub okręt obywatelskiego narodu, łączący wszystkie okresy historyczne, dodający poczucia ciągłości i nadzieję odnowy. Półksiężyc jest często spotykanym elementem w heraldyce rodów Wielkiego Księstwa Litewskiego, wskazujący na szczególne pochodzenie.
Najstarsze wzmianki o Zwierzyńcu pochodzą z XVI wieku i są znajdowane w dokumentach magnackiej rodziny Radziwiłłów. W dokumentach tych miejscowość ta jest przedstawiana jako teren łowiecki. Między innymi tutaj był młyn, Tutaj był pałacyk, a także tutaj był browar. Podobno w nim warzono takie wyśmienite piwo, które było znane daleko poza granicami Wilna. Między innymi też w tym terenie były wykopane stawy, w których hodowano różnego rodzaju ryby. W owym czasie to był przedziwny teren, który pozostawał poza zasięgiem zwykłych śmiertelników, bo właśnie od takowych teren był ogrodzony wysokim, ostrym częstokolem. Prawdopodobnie najstarszym świadkiem dziejów Zwierzyńca jest oto ten kamień, jedyny w swoim rodzaju na Litwie. Kamień ten prawdopodobnie w XIX wieku był gdzieś bliżej środka rzeki. Natomiast na brzegu znalazł się po powodzi w 1931 roku, kiedy czyszczono koryto rzeki, dostosowując ją dla żeglugi i wzmacniając brzegi, chcąc zapobiec niszczącym skutkom ewentualnych powodzi. Wielu naukowców łamało swoje głowy, jaką funkcję mógł pełnić ten oto kamień, na którym są wyryte słupy Gedyminowicza. Znany historyk Edwardas Gudavičius suponował, że prawdopodobnie ten oto kamień był znakiem granicznym ziemi należącej do Wielkiego Księcia Litwy. Natomiast Piotr Tarasenko oraz Vladas Šaulys suponowali, że prawdopodobnie kamień ten zaznaczał koniec terenów łowieckich Wielkiego Księcia Litwy. Czyżby wychodzi, że sam Zygmunt August, siedząc oto na tym kamniu, łowił sobie ryby w pobliskiej Wilii? Bardziej prawdopodobne wzmianki o Zwierzyńcu pochodzą z XVIII wieku, kiedy ów miejscowość chciano zamienić w park z danielami, sarenkami, drzewami, egzotycznymi ptakami i przepięknymi kwiatami. Jednak jak to bywa zazwyczaj, plany pozostają planami, a realność realnością, która zazwyczaj daleko odbiega od planów. W 1812 roku wybuchła epidemia cholery w Wilnie i prawdopodobnie jeden z cmentarzy ofiar epidemii został założony w tej części miasta. Jednak co jest interesujące, takowego cmentarza jak dotąd nikt nie zlokalizował. Dlatego jest całkiem możliwe, że to tylko zazdrośni konkurenci puścili taką plotkę, chcąc zdemitologizować urok tej miejscowości i przeszkodzić w robieniu interesu na sprzedawanie działek tym, którzy chcieli tutaj mieć domki letniskowe. A popyt na takowe działki był znaczny.
Zwierzyniec jest bodajże najbardziej piękną dzielnicą miasta Wilna. Może powiedziałbyś, jaki był zalążek tego miejsca?
Tak jak ja mówiłem na początku, od XVI wieku to jest posiadłość Radziwiłłów. I taką pozostanie do XIX wieku. Natomiast w XIX wieku przejdzie w ręce Lewa Wittgensteina jako posag po córce Dominika Radziwiłła. Natomiast północna część przejdzie do Iwana Soltana. I właśnie tam część miasta, gdzieś jest znana jako Sołtaniszki, tam właśnie w tym miejscu wybudował swój dwór.
Jasne. A sam Lew Wittgenstein, co za osobowość?
Lew Wittgenstein prowadził bardzo wesołe, beztroskie życie, co oczywiście w konsekwencji całkowicie opróżniło jego kiesę. I już jego syn
Był smutny.
był smutny, bo odziedziczył nie tylko bardzo wielki majątek, który był taki dzięki Radziwiłłom tak naprawdę, ale też odziedziczył i spore długi. I chcąc ich spłacić, zaczął sprzedawać majątki odziedziczone po ojcu.
Posiadłości zwierzyńca tego.
Tak, i też między innymi sprzedał i Zwierzyniec. Właśnie część zwierzyńca od Wittgensteina kupili niejacy Humolicki i Rusinów. Natomiast inną część zwierzyńca po pierwsze odziedziczyła jego siostra Maria Hohenlohe-Schillingsfürst. I właśnie z czasem Zwierzyniec stał się taką majątnością kupca Berga, kupca z Sankt Petersburgu, który widział bardzo dobrą perspektywę w tej miejscowości. Miejscowość położona blisko Wilna, więc można ją włączyć do Wilna i może być taka całkiem atrakcyjne miejsce dla mieszczan Wilna. Jednak Duma odrzuciła tą ofertę, Berg zniechęcony tą całą pracą odsprzedaje majątek dla Martinsona. Też notabene był kupcem z Sankt Petersburgu. Martinson miał na imię Wasilij, miał biznesplan, czyli stopniowo podzielił Zwierzyniec na ulice, które mogliśmy widzieć, że są równe. Z jednej strony są dostosowane do krajobrazu, czyli do rzeki, w tym miejscu Wilia robi zakole i ulice są równe, więc podzielił to na równe majątności i zaczął to sprzedawać. I też jako działki, tak właśnie jako działki zaczął sprzedawać.
Czyli jako działki.
I zaczął czynić kroki, aby Duma Miejska, Wileńska Duma Miejska przyłączyłaby tą dzielnicę do miasta. I właśnie te starania będą uwieńczone sukcesem, bo właściwie w 1900 roku taka uchwała była przyjęta przez Dumę Miejską Wileńską, przyłączenie Zwierzyńca do Wilna. Car Mikołaj II potwierdził tą decyzję i wydał nakaz skreślenia nowego, nakreślenia nowego planu miasta, w którym już byłby i też Zwierzyniec.
A Zwierzyniec, może sama nazwa Zwierzyniec, na co wskazuje?
W XVI wieku Radziwiłłowie to mieli jako teren łowiecki, więc tu było sporo zwierzyny. To było specjalne miejsce, gdzie trzymano zwierzynę na łowy dla Radziwiłłów. Ponieważ Radziwiłłowie mieli w Wilnie swój dwór, który Znajdował się nieopodal dzisiejszego Pałacu Władców, więc w pobliżu też mieli tereny łowieckie.
To idziemy zwiedzać.
Tak, jak najbardziej.
Idziemy. Obok byłej letniej rezydencji pozostał najstarszy budynek kultu na Zwierzyńcu, czyli ta kaplica świętej Katarzyny Męczennicy. Pierwotnie była wzniesiona jako kaplica drewniana na prośbę Jekateryny Oboleńskiej, żony general-gubernatora Aleksandra Patapowa. Była to domowa kaplica letniej rezydencji general-gubernatora. Po śmierci żony general-gubernator rozkazał na wybudowanie nowej murowanej cerkwi. Architektem tej cerkwi został Czagin. Cerkiew została konsekrowana w 1872 roku. Po I wojnie światowej cerkiew ta została własnością cerkwi Zwiastowania Przeświętej Bogorodzicy Dziewicy Marii. Natomiast po II wojnie światowej cerkiew została zamknięta i zamieniona w pracownię rzeźbiarza. Ponownie do użytku wiernych cerkiew wróciła dopiero w 2013 roku.
W 1897 roku prawosławne Bractwo Świętego Ducha otrzymało od Martinsona działkę przy samym moście i w 1903 roku wybudowano tam cerkiew pod wezwaniem Zwiastowania Przeświętej Bogorodzicy Dziewicy Marii, albo inaczej Znamieńskiej. Pomysł architekta zakładał, że będzie ona ukoronowaniem głównej arterii miasta, czyli ulicy Świętego Jerzego, która zaczynała się od placu katedralnego. Założenie te miało swój wymiar ideologiczny. Główna ulica miała symbolizować powrót od wiary katolickiej do prawdziwej wiary prawosławnej. W taki sposób chciano urzeczywistnić politykę rusyfikacyjną. Cerkiew zbudowano z prywatnych ofiar darczyńców z całego ówczesnego Imperium Rosyjskiego. Cerkiew wybudowano według planu architekta Prozorowa i ma klasyczny bizantyjski wystrój. Cerkiew ta jest jeszcze stosunkowo skromna swym zewnętrznym wystrojem i pięknie wkomponowuje się w ogólny krajobraz dzielnicy. W 1907 roku władze miasta Wilna przekazały ziemię pod budowę kościoła. Zaprojektowanie świątyni powierzono architektowi Wacławowi Michniewiczowi. W 2 lata później projekt był gotowy, a w 1911 rozpoczęto pracę przy budowie kościoła. Kierował nimi proboszcz kościoła świętego Rafała Jan Adamowicz, jako że nowy kościół powstać miał na terenie tej parafii. W 1914 roku wybudowano ściany kościoła, a dalsze prace przerwał wybuch I wojny światowej. W 1923 roku biskup Jerzy Matulewicz podzielił dotychczasową parafię świętego Rafała, utworzył nową parafię Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny i określił jej granice. Wznowiono pracę przy budowie kościoła. Do 1925 roku, w czasie probostwa księdza Aniceta Budkiewicza, tego samego, który budował kościół w Nowej Wilejce, wymurowano sklepienia, otynkowano i pobielono ściany.
Kryzys gospodarczy oraz trudności finansowe spowodowały, iż nie udało się ukończyć budowy kościoła. Nie zostały bowiem wbudowane wieże i kopuła na skrzyżowaniu naw, jak przewidywał projekt Michniewicza. Pracę zakończono po II wojnie światowej. Na początku XX wieku Wileńska Duma Miejska wydzieliła działkę pod budowę karaimskiego domu modlów, czyli Kenesy, a także pod szkołę wspólnoty karaimskiej. Jest to jeden z dwóch karaimskich domów modlów na Litwie, który został wybudowany w latach 1911-1923 według projektu Prozorowa. Kenesa wyróżnia się swoim skromnym wystrojem w stylu orientalnym. Nabożeństwa teraz odbywają się tutaj rzadko, ze względu na to, że Karaimowie są nieliczną grupą etniczną i większą część ich zamieszkuje w okolicach Trok. Karaimowie przybyli do Wielkiego Księstwa Litewskiego na zaproszenie Wielkiego Księcia Witolda i zostali osadzeni w Trokach w pobliżu zamku, jako że stanowili ochronę Witolda.
Ulice dzielnicy były dokładnie rozplanowane i dostosowane do krajobrazu wyrzeźbionego przez Wilię. Na początku XX wieku Zwierzyniec stał się popularną letniskową miejscowością z ośrodkami wypoczynkowymi w Wilnie. Na przykład przy dzisiejszej ulicy Puszu, a niegdyś Starą, była restauracja Ermitaż, która była znana w ówczesnym Wilnie. Terytorium między dzisiejszymi ulicami Moniuszkos, Treniotos, a niegdyś między ulicami Moniuszki, Sosnową oraz Fabryczną, należało dla Towarzystwa Rowerzystów. Przy dzisiejszej ulicy Birutės, a niegdyś Fabryczną, wybudowano fabrykę bielizny Triumf, której produkcja była słynna w całej Europie. Ważne też zaznaczyć, że tutaj mieszkali i tworzyli tacy znani litewscy literaci jak Liudas Gira oraz Juozas Kėkštas.
Wileńska rozgłośnia Polskiego Radia została założona w 1927 roku. Budynek przetrwał do dziś, co Państwo widzicie tutaj za mną. To była piąta rozgłośnia na terenie II Rzeczpospolitej i uruchomiona została w styczniu 28 roku. Ten oto skromny budynek jest powiązany z Konstantym Ildefonsem Galczyńskim. Właśnie potem, kiedy przeniósł się do Wilna, dzięki przyjaźni z Tadeuszem Byrskim zyskał stanowisko w rozgłośni radiowej. Właśnie w tym oto budynku przed mikrofonem Konstanty czytał swoje wiersze, satyry i felietony poetyckie. Właśnie dlatego, że jego ironia podobała się słuchaczom, powierzono mu przygotowanie programu o nazwie Kwadrans dla ponurych. W tym Wilnie będziesz różą, w tym Wilnie matką z młodu. Ej, woźnico, zatrzymaj swe konie! Znam domek. Drzwi na ulicę, a okna do ogrodu, a w ogrodzie rosną dwie jabłonie. Tym oto poetyckim pozdrowieniem Galczyńskiego chcielibyśmy zakończyć swój program.
I mamy nadzieję, że udowodniliśmy dla Państwa niesłuszność zapomnienia Zwierzyńca jako dzielnicy turystycznej. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy.